Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj z serii Natura zrobimy sobie syrop z owoców czarnego bzu. Powiem Wam szczerze, że jest taki nie za bardzo te owoce. W ogóle coś dziwnego się dzieje z drzewami. Liście takie czarne, poskręcane, owoce takie nierówne, a to już mamy przecież początek września, to już właściwie ten bez <laughs> powinien być taki pełni dojrzały. A tutaj jeszcze są jakieś zielone, czerwone owoce, a są drzewa, gdzie słuchajcie, te owoce są takie wyssane w ogóle z soków. Nie wiem, o co chodzi, chyba jakaś choroba weszła na ten czarny bez, także jak ktoś ma ochotę zrobić, to proponuję szybciutko wybrać się na zbiory, bo, bo może być za późno. Ja tutaj mam już yy, umyty ten bez. Teraz trzeba go obrać z tych szypułek. Niektórzy to robią widelcem. Ja się przygotowałam, mam rękawiczki, bo bardzo ten, te owoce brudzą. No i co? Nie będę Was zanudzała y, obieraniem. Zobaczymy się później. Słuchajcie, mamy to. Tyle nam tutaj wyszło tego. I teraz co? Przekładamy to do garka. I niektórzy ubijają to pałką, łyżką. Ja, słuchajcie, ubijam tłuczkiem do ziemniaków. Tutaj nie przejmujcie się, jeżeli wpadną jakieś listki czy gałązki, bo to i tak będzie potem przez gazę wszystko yy, filtrowane. Jak wiecie, yy, czarny bez yy, w naturalnej postaci jest rośliną trującą. Natomiast poddany obróbce termicznej, czyli wysokiej lub niskiej temperaturze, jak najbardziej nadaje się do spożycia. Pokażę Wam, jak to wygląda. No, widzicie? O. Dobrze. I słuchajcie, z tym idziemy na palnik. Zaczynamy. Słuchajcie, trzeba często mieszać, żeby się nie przypaliło.
Na początek można dać troszkę większy ogień, żeby to szybciej doprowadzić do wrzenia. I teraz słuchajcie tak. Niektórzy dają bardzo dużo cukru, niektórzy w ogóle nie dają, solą na przykład, żeby to lepiej sok puściło. No bo w gruncie rzeczy te owoce, słuchajcie, są słodkie. Natomiast ja dam trzy cztery łyżki cukru, żeby mi się lepiej zakonserwowało. Natomiast ja zawsze powtarzam, że jeżeli komuś taki domowy syrop nie smakuje, no zazwyczaj właściwie są to dzieci, prawda, bo dorosły przełknie. Można to dosłodzić przecież zawsze miodem, prawda, czy tam na łyżeczkę dać trochę miodu i syropu. Trzeba kombinować, natomiast ja tutaj staram się używać tego cukru jak najmniej, dlatego damy tutaj dla konserwantu cztery łyżki cukru. Dobra. No i mieszamy. Już powoli zaczyna bulgotać. I jeszcze, słuchajcie, bardzo ważny element. Nie wiem, czy widać, światło kiepskie. Słuchajcie, goździk. Ile Wam się weźmie? osiem, dziesięć sztuk. Wrzucamy. Jak wiecie, goździk działa przeciwbólowo, przeciwzapalnie i również zakonserwuje nam ten syrop. A jeszcze trochę wrzucę, wiecie, tego goździka, bo tu sporo mi wyszło tego owocu. Słuchajcie, no jak długo to tutaj mieszamy na tym ogniu? Myślę, że piętnaście minut na pewno, aż te owoce puszczą sok, aż to tak na, aż, aż zgęstnieje, tak? To ja sobie tutaj pomieszam, a my widzimy się później. Co jeszcze zapomniałam Wam powiedzieć, że yy, im dłużej to się będzie pyrlić na tym ogniu, tym otrzymacie taki gęściejszy, wartościowszy syrop, bo ta woda odparuje. A te owoce są naprawdę bardzo takie, bardzo dużo mają w sobie właśnie te, te, tej wody, syropu. No dobrze, słuchajcie, to teraz tak, odcedzimy to. Ja mam zwykłą gazę, może być pielucha tetrowa, co tam, co tam kto ma pod ręką.
Proszę tylko pamiętać, że to jest gorące. I jedziemy. O, szkoda, że nie mogę Wam pokazać, jak to pachnie. <laughs> Że nie możecie tego poczuć. W całym domu, słuchajcie. Dobrze, ja sobie spróbuję założyć rękawice. O, i wyciśniemy teraz. Ale czarniutki. Wiecie co, chyba sobie pomogę łyżką. Chyba sobie pomogę łyżką. Zaraz narobię burdelu. O, już mi leci po bokach. Następnym etapem, co ja jeszcze tutaj dodaję, to będzie, słuchajcie, sok z cytryny. Ja go dodaję już na takim końcowym etapie, ponieważ ja uważam, że takie gotowanie cytryny jest bez sensu. Że ta witamina C jednak traci na wartości. Może się mylę, ale tak już po prostu mam. Czekajcie, zatrzymam tą pralkę na chwilę. Tu strasznie bulgocze. Nie pralkę, tylko zmywarkę. Ale gorące. Dobrze, wiecie co, ja to sobie odłożę tutaj. O, na razie. Się tutaj odsączamy. Już tutaj mamy ten syrop i rękę ciach na pół. I wyciskamy syropek. Ja tu przez sitko, żeby nasiona mi tam nie wpadły. Dobra.
Sok wyciśnięty. Zamieszamy to tutaj, żeby się wszystko wymieszało. I słuchajcie, mm, pyszota. Pyszota i przelewamy do wyparzonych słoiczków, nie wiem, jakichś buteleczek. Co macie, to nie ma, słuchajcie, żadnego znaczenia. O. Słuchajcie, jak to ja już wszystko ubrudziłam. Ale nieważne. Ważny jest efekt końcowy. Dobra. Tu mam po słoiczku z syropu z mniszka. No, już pijemy. Bardziej, żeby wzmocnić odporność, niż, niż odpukać ktoś tu jest chory. Ale trzeba sobie radzić. Dobra, tutaj po, po krzywie coś mamy. Słuchajcie, ubebrałam całą kuchnię w tym syropie. Ale co tam, raz się żyje. Dobrze. Także, moi drodzy, to wygląda tak. Ja jeszcze tam sobie potem odsączę i doleję. Syrop wygląda tak. Taki ma kolor, ciemniutki. To, słuchajcie, trzeba poddać y, pasteryzacji. Nie będę Was tutaj zanudzać, natomiast wiecie, w garnek, ściereczka na dno i od momentu wrzenia około dziesięć do piętnastu minut pasteryzujemy na takim wolniutkim ogniu, tak jakbyśmy tam sobie rosołek pichcili. Także zachęcam. Następny filmik, słuchajcie, będzie prawdopodobnie z udziałem jarzębiny. Nie wiem, czy robiliście kiedyś syrop z jarzębiny, czy w ogóle słyszeliście o ich, o właściwościach tego owocu. Ja zachęcam do lektury. Poczytajcie, jaka to jest bomba witaminowa. Natomiast będziemy ją zbierać dopiero po pierwszych przymrozkach, żeby tę, tą goryczkę zniwelować w jak największym stopniu. No ale to dopiero będzie za jakiś czas. Dzisiaj, słuchajcie, naprawdę polecam yy, najlepszy syrop, na co działa.
Wszelkie stany zapalne, wszelkie stany wirusowe, wszelkie infekcje górnych dróg oddechowych, przeciwwirusowo, przeciwgorączkowo, przeciwzapalnie działa. Również wzmacnia nas, nasz układ immunologiczny, czyli naszą odporność. I jeszcze z takich ciekawostek, no wiecie, ile trwa przeziębienie, prawda? <laughs> W najlepszym przypadku siedem dni. Regularnie pity syrop z owoców czarnego bzu skróci Wam to do trzech dni. Także zachęcam na spacer, koszyk, torebka, wiadro, co tam macie. To naprawdę niewiele kosztuje. No co, pół cytryny, trochę cukru, no i prąd albo gaz, w zależności co kto używa. A wiadomo, jak się pójdzie do apteki, ile trzeba dać za malutką buteleczkę jakiegokolwiek syropu i jeszcze, no, Bóg jeden wie, co tam jest w tym, w tej butelce. Także na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam pięknie i pozdrawiam serdecznie.